Siema, ja jestem WojteX i dzisiaj pokażę Ci najlepsze myszki do dwustu do stu pięćdziesięciu złotych. Mam tutaj już parę myszek przedstawionych. To są moim zdaniem moje najlepsze myszki. Jest to oczywiście op-, opinia subiektywna. Strzel łapkę, subskrypcję i widzimy się już przy pierwszej myszce. Ok, pierwsze mamy, e, S P C, S P C Gear Lix, można wziąć Lix Plus. Ja mam tego Lixa za... Ja go kupiłem chyba za sto złotych gdzieś tak. Mam już go od gdzieś tak, myślę, z roku mam go. Ma on osiem tysięcy D P I, ma on swój sensor, ym, oraz jest bardzo ładny. Ja mam właśnie tą myszkę czarną, chociaż myślę, że biała jest też bardzo ładna. Drugą myszką jest Logitech G dwieście trzy. E, ma ona osiem tysięcy D P I oraz wydaje mi się, że dosyć dobry sensor. Ma taką samą myszkę mój kolega, który ją serdecznie poleca. No i myślę, że ta myszka będzie bardzo spoko, jeśli dopiero zaczyna się swoją przygodę z gamingiem. Kolejną myszką jest Bloody A siedemdziesiąt. Myślę, że jeśli grasz w Minecrafta, dobrze wiesz, co to jest za myszka. No i powiem szczerze, że wydaje się, że to jest taka, taka średnia, taka średnia myszka za stówę. Ma cztery tysiące D P I. No ale po prostu jeśli grasz w Minecrafta, to naprawdę mega ci ją polecam. Tak samo jak Lixa. Em, nie wiem, czy się znasz, jeśli teraz to oglądasz, ale robi ona duże C P S-y. No a jeśli nie grasz w Minecrafta, no to w sumie dosyć polecam, mój kolega graniom w Minecrafta i w różne gry, więc myślę, że jest ona dosyć spoko, chociaż zależy. Zależy, czy komuś, czy komuś się podoba. Polecam o niej trochę poczytać jeszcze. No i jeszcze wracając, bardzo ciekawy design ma ta myszka. Nie wiem, zależy, czy komuś się podoba, mi się bardzo podoba. Ale mam jeszcze odpo-, opo-, odpowiedniki podobne typu Bloody A sześćdziesiąt. Jest to myszka, która kosztuje podobną cenę, nawet pokażę. Powinna tutaj być. O, to jest ta. Kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, jest ona, wydaje mi się, troszeczkę nawet ładniejsza. Jest to bardzo podobna, podobna myszka, polecam sobie wejść na jakieś, nie wiem, filmy Fomiego, czy ktoś, jeśli grasz w Minecraft, to pewnie wiesz co chodzi, jeśli nie, no to zapraszam cię na kolejną myszkę. Kolejną myszką jest Genesis Krypton siedemset siedemdziesiąt. Jest to myszka szczególnie bardzo ładna, ma ona aż dwanaście tysięcy D P I. Kosztuje ona sto sześćdziesiąt złotych. No ale naprawdę bardzo serdecznie ci ją polecam. Mają też jeden mój znajomy, myślę, że już też ponad rok i jest ona super. No i moją po prostu najlepszą myszką jest moim zdaniem SteelSeries Aerox trzy. Jest to myszka najlepsza, jeśli grasz w Fortnite'a. No ale jeśli grasz w inne gry, to też bardzo serdecznie ją polecam, jeśli lubisz takie dziurki. Ja uwielbiam takie dziurki, ja, ja mam właśnie Lixa. Kosztuje ona to prawda dwieście złotych ponad. No ale jeśli możesz kupić za tyle, naprawdę mega serdecznie, mega serdecznie polecam. Niby ma on osiem tysięcy pięćset D P I mniej niż ta, ale naprawdę ta myszka jest po prostu piękna.
Mam nadzieję, że taki film Ci się spodobał. Jest to moja subiektywna opinia. Jeśli ten film Ci się spodobał i kupisz jakąś myszkę, to napisz mi w komentarzu. Ja Ci powiem, która jest najlepsza moim zdaniem. Strzelcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się w następnym filmie i siema!